Kolejnym czajnikiem bezprzewodowym, który zostanie poddany badaniu, jest czajnik firmy Tesco o mocy dwa tysiące dwieście watów maksymalnej, przy czym producent określa, iż moc może się wahać od tysiąca ośmiuset pięćdziesięciu do dwa tysiące dwieście watów. Tabliczka znamionowa. Umieszczono w czajniku jeden litr wody o temperaturze dwadzieścia siedem przecinek trzy. Jest to czajnik plastikowy o wadze sześćset pięć gramów z odsłoniętą grzałką, w przeciwieństwie do prezentowanego poprzednio. Umieszczamy termoparę sondę pomiarową we wodzie. Podłączamy do sieci oraz rozpoczynamy określenie czasu, w jakim woda zostanie nagrzana do osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Czas start. Podobnie jak w przypadku poprzedniego czajnika, dokonano odlania gorącej wody. Temperatura wody nowej, która będzie wlana do czajnika, wynosi obecnie dwadzieścia sześć przecinek siedem stopni Celsjusza. Dokonamy wlania wody do czajnika. Samo wlanie wody do rozgrzanego czajnika zaowocowało wzrostem temperatury do około dwadzieścia osiem stopni. Rozpoczynamy proces powtórnego grzania, praca przerywana. Start.